Dzień dobry. Dzień dobry wam wszystkim na moim kanale. Dziś w odcinku powiem wam, jakie są imiona moich niektórych kogutów, bo pewnie jesteście ciekawi, a ja postanowiłem taki filmik nagrać, jakie imiona im ponadawałem i jakie one mają, także kto chętny, to zapraszam. Ale zanim przejdziemy do tej, do tych imion, to damy tym naszym kurkom, tym mm, ptaszynkom jedzonka. Także idziemy po zboże. Tutaj mam. Teraz to nasypię, a my widzimy się już za moment. Także widzimy się zaraz. Także proszę Państwa, otwieramy te nasze kurki. O, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Wylatujcie na śniadanko. Smacznego. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. W końcu wolność i swoboda. Świeże powietrze, wybieg, śniadanko. Jak zjedzą już śniadanie, to już później im się znudzi. Ale oblężenie. Jak dosadziły się do śniadania, to już się teraz nie odpędzą. O, oczywiście perliki muszą dbać o, o to, kto tutaj rządzi. No oczywiście, że perliki. One ni- nikogo się nie boją, prócz ludzi. Tutaj z hodowli to nie boją się żadnych kur, kogutów, yy, niczego. One tutaj rządzą. O, kogut z Siluni pije sobie. Dobrze, pij. Dzień dobry, tak ogólnie. O, nawet już trochę jajek jest. Tutaj jedno widzę. Tutaj dwa. I mam tutaj dodatkowe yy, taki paśnik z ziarnem, bo normalnie karmidło i tamto nie wyrabia. Jak wszystkie tutaj zlecą i się będą jadły, to wczoraj jak im nasypałem owsa, to nie mogły wszystkie dojść, bo taki był oblężony.
No a tutaj już kurka też znosi. Dzień dobry. Tutaj mamy już ładne jajeczka, czyściutkie trzy. Później pozbieram. Ale dzisiaj przechodzimy do tematu odcinka. Yy, imiona kogutów. Zobaczcie. Jednak damskie boksery też się tutaj znajdują. Więc zacznijmy od tego koguta. Yy, ten jest najstarszy w hodowli. Ten ma imię Kaziu. Ma na imię Kaziu. Wygląda jak Rumcajs, ale nadałem mu imię Kaziu. Bo Rumcajs to tak trochę dziwnie brzmi. Rumcajs dla, dlaczego? Bo po tych łapkach obrośniętych, bo wygląda jak Rumcajs i też taki obrośnięty był na twarzy. Także Rumcajs on nie jest, tylko ma imię Kaziu, więc to jest y, Kaziu. Y, ten gołoszyjka to Rambo. Kiedyś moja oglądająca tak go nazwała i tak już zostało, więc yy, nadałem mu imię po prostu Rambo. Rambo, bo gołą szyję ma. Yy, I nie tylko. Jeszcze szukam kolejnego. O! Ten tutaj jest Stefan. Tamten to jest Stefan. Więc witamy Stefana. To jest państwo Puchatkowie, tak można je nazwać, bo mają taki puszek. A to jest Stefciu, Stefan. Karzełek Kochin. Yy, więc to jest Kaziu, to jest Rambo, tamten jest Stefan. I jeszcze tego czarnego nazwałem mm, po prostu Żelazko. Pan Żelazko go wymyśliłem, bo y, ma taki splaszczony y, grzebień na głowie, więc ten grzebień wygląda tak jakby żelazko, więc y, pan Żelazko to jest. Ten jest pan Żelazko.
Na razie niektórym kurom nie ponadawałem imion i wszystkie kury nie mają imiona, bo jak widzicie, większość jest tutaj kur niosek, yy, rosa i tym podobne, więc ich bym nie rozpoznał wszystkich. Koguty jest lepiej rozpoznać już po ubarwieniu, dlatego jeszcze wszystkie koguty nie mają imion i raczej nie będą mieć. Tylko te kilka imion będzie i niektórym kurom na przykład. Na przykład tej nada, jeszcze kilku innym może. Więc na razie poznaj, zapoznajcie się z tymi kogutami jak Stefan, yy, Pan Żelazko, Rambo i jeszcze Kaziu oraz Stefan, który daje niskie piano. Więc to już na tyle. Myślę, że imiona wam się, moi drodzy, spodobały. Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu jak e, najbardziej. Jeżeli nie, to też napiszcie, że nie po prostu. Krótko zwięźle na temat. Jeśli filmik wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję kanału z dzwoneczkiem, jeśli chcecie być na bieżąco na moim kanale. Zostawcie również jakiś miły komentarz. Odsyłam również was na, was na naszą grupę na Facebooku. Link do tej grupy znajdziecie w opisie tego filmu, jak i pod każdym innym, więc kto chętny na grupę na, my, na Facebooku, to serdecznie zapraszam. A tymczasem kończymy nasz filmik z imionami. Pozdrawiam was bardzo serdecznie z pierzastymi przyjaciółmi i wiejską zagrodą. Także do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepluteńko. I jeszcze te nowe kurki rasy I M C Mani zostały przeniesione wczoraj do kurnika. I kogut waleczny trochę nie dał się poniewierać. Mają się dobrze, więc na razie trzymajcie się.